Dzisiejszy domowy trening to redukcja boczków i tkanki tłuszczowej z brzucha. Ja jestem zakochana w tych krótkich treningach, robię je codziennie i codziennie zauważam, że moje ciało staje się silniejsze, a zmiany też widać w lustrze. Więc jeżeli Twoim celem na dwa tysiące dwudziesty szósty rok jest forma życia, to dobrze trafiłaś. To będzie ogień. Ok, zaczynamy. Nogi są zgięte, lekki podpór do tyłu i zaczynamy. Ciągniemy, prostujemy i wracamy. Nie musisz wyprostować nóg do końca, brzuch napięty. I ostatnie powtórzenie, dasz radę? Kładziemy się na macie. Głęboki, spokojny oddech, ręce zaplatane w koszyczek. Unosimy głowę w górę. Nogi w górę i teraz góra, dół. Możesz dodać jeszcze zgięcie i przyciągnięcie. Ostatnie powtórzenie. Ja już się zmęczyłam. Ok, na chwilę kolana do klatki piersiowej pobujaj. Jeszcze raz zaplatamy ręce w koszyk, unosimy głowę z nad maty, nogi wyprostowane i teraz opadamy tyle, ile możesz i wracasz. Jeżeli ci ciężko, odłóż głowę na matę.
Ostatni raz. I jeszcze raz. Przyciągnij kolana do klatki piersiowej. Uff. Podłóż dłonie pod pośladki i odwrotny brzuszek. Przeciągamy kolana i mocno do tyłu. Bardzo powoli opadamy. Jeżeli możesz, wyprostuj nogę. Jeszcze jedno. Dasz radę? Ok, przeciągnij się. Chwila przerwy. Uff. Ręce zaplatamy pod potylicą, prostujemy nogi i jedziemy. Prawa noga w dół, zatrzymaj. Raz, dwa, trzy, góra. Lewa. Raz, dwa, trzy, góra. Ostatni raz. Super, przyciągamy kolana do klatki piersiowej, głowa do kolana. Prostujemy nogi, wyciągamy ręce za głowę i z wdechem pełne przeciągnięcie się do stóp. I wracamy. Staraj się na maksa nie wykorzystywać dźwigni, którą dają ci wyprostowane ręce. Ostatni raz.
Jeszcze zrób ten jeden raz, pociągniemy trochę dłużej. Doskonale. Ja już to czuję. <laughs> I teraz jeszcze raz ramiona do tyłu, ale teraz przyciągamy w tym samym czasie jedną nogę i wracamy na przemian. Pamiętaj, że praca idzie z brzucha. Ostatni raz. O, krótka przerwa. Przechodzimy do rowerka. Usiądź, ręce zaplącz na potylicy i zaczynamy. Noga do przeciwnego łokcia i zatrzymujemy się na pięć, czyli jeden, dwa, trzy, cztery, pięć i zatrzymaj. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, zatrzymaj. Dokończyliśmy tą sesję, wracamy, będzie krótsza przerwa. Dasz radę. Wdech, zgięte kolana w górę, ramiona w górę i robimy martwego robaka. Wydech. Pamiętaj, doklejaj tutaj odcinek lędźwiowy do maty.
Jeszcze chwila. Super. Ostatnie ćwiczenie. Dasz radę. Odkładamy stopy na matę. I wdech. Unosimy głowę w górę i dociągamy swoje palce do kostek. Brzuch napięty. Jeszcze chwila. Dasz radę. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. O! Brzuch pali. Ja to czuję, spociłam się. Mam nadzieję, że Ty też poczułaś. Pamiętaj, wróć tutaj jutro i zrób ten trening codziennie przez czternaście dni, a obiecuję Ci, że nie tylko poczujesz różnicę, ale i zobaczysz ją w lustrze. Do zobaczenia na macie.